Serwis Książki Czytamy przedstawia dzieło Ignacego Krasickiego zatytułowane Mędrek. A co to za jegomość? Jegomość dobrodziej. On nie tak jak to drudzy i gada, i chodzi. Jakże mówi, jak stąpa, oto jak człek wielki, skoro wyszedł z opieki jejmość rodzicielki. Zaraz znać było, jaki człowiek z niego będzie, jakoż nigdy się w takich nie chciał mieścić rzędzie. Co tak czynią jak drudzy, szedł zawżdy nawiasem, zgoła z pracą, pilnością i kunsztem i czasem. Do tego stopnia przyszedł, iż człek zawołany, skądże to zawołanie? Stąd, panie i pany. Zgodzili się powszechnie, że to człowiek wielki. Więc za nim powtarzać musi człowiek wszelki. A kto by nie powtarzał, ten zysk sobie kupi, iż będzie osądzonym, że dziwak i głupi. Ciężką mówią, ciężka mówią, rzecz człeku na sławę zarobić, a ja mówię, że lekka, byle rzecz sposobić, byle umieć ulegać tym, co wsławić mogą. Alboż inszą Konstantyn uwielbianą, uwielbiony drogą wszedł na świat. Kto go zoczył, przestraszył się, zdumiał. Dlaczego? Bo zgadł wszystko, więc wiedział, nie umiał, jakże zgadł? Tak jak teraz. A jakże to teraz? Mój bracie, widzę się prostak, jam bo bywał nieraz tam, gdzie to jest świat wielki i jam ci na świecie, nie na wielkim, on inszy, wy tego nie wiecie. Co to jest ten świat wielki? Więc go wam opiszę. Świat wielki, gdzie są mędrcy i ich towarzysze, gdzie są umysły raźne, a pojęcia żywsze, gdzie uczucia dzielniejsze, wyrazy prawdziwsze. Zgoła, gdzie lepiej, piękniej, niźli między wami. Któż tak osądził? Zgadnij, nie wiem, oni sami. Ktoż w swojej sprawie sę-, któż w swojej sprawie sędzią? Bałamuctwo stare, inszą wiek polerowny ma cechę i miarę, insze, insze czucia, rozmysły, sposoby, narzędzia. W swojej sprawie i patron, i strona, i sędzia. Więc wyroki pomyślne, a pospólstwo wierzy, nie pospólstwo, co kupczy, co płaci, co mierzy. Lecz gmin, co moda szlachci, a umysł poniża.
Skąd rozum? Od Szwajcarów. Skąd dowcip? Z Paryża. Więc po rozum, po dowcip trzeba za granicę. Niegdyś bywał on wszędy, dziś ma dwie stolice. Nie uwłaczam ja cudzym, ale zbytek ganię. Talent granic nie cierpi, jego panowanie nie od kraju zawisło. Przemysł znamienity zdobił Greki, lecz mieli mędrce nawet Scyty. Natura wszystkim matką, nikomu macochą. Ci więc, co się uwodzą, częścią sławy płochą, przeświadczeni poddani, choć go w inszych ganią, chcieliby drogi towar kupić, ale tanio. Doskonałość niełatwa, trzeba pracy przecie. Za jednego mądrego sto głupich na świecie. A kto wie, czy nie tysiąc, wiele to czy mało? Niechaj kto chce doświadcza, mnie, gdy się tak zdało. Nie upieram się w zdaniu, a wracam do rzeczy. Szczególne i powszechne doświadczenie przeczy, iżby można być wielkim i prędko i łatwo. Rzemieślnik lata strawił nad dłutem, nad dratwą, a przecie rzadki, dobry, choć proste rzemiosło. Drzewo nim w pień, w konary gałęzie urosło. Nim kwiat zszedł, owoc dojrzał, długie pory przeszły. Doświadczenia nabywa, wiek i lata podeszły. Wiek w lata podeszły. A to mistrz najpewniejszy, więc mędrce bezbrodni, albo cudem natury lub wiary niegodni. Lecz się to jednak trafia. Bywać w śnieg w maju. Rzecz bolesna korzyści modnego zwyczaju. Algebra od kolebek żaki prawia cudą, prawią cuda. Dźwięk mami, lecz na przyszłość szkodliwa obłuda. Dawnych praca nam korzyść, lecz korzyść co szpeci. Zbierających rodziców marnotrawne dzieci. Cytując bez rozsądku maksymy i strofy, śmiałość głupstwa dumnego czyni filozofy. Dawni myślami, trudem nauku wybledli, albo żywot odludny, albo ostry wiedli. Nasze mędrki rubaszne i pulchne i chorze przemieniły się w sofy cyników, rogorze.
Pełno Diogenesów, nie w beczce, lecz z beczką, sławni wielbieniem własnym i krzykliwą sprzeczką. Czytają, a nie myślą, sądzą ślepym zdaniem, a gmin czci dumne głupstwo owczym powtarzaniem. Skąd wziętość? A jak niegdyś płaszcz i gęsta broda, tak i teraz, gdy śmiałość wspaniałości doda. Lada osieł w lwiej skórze przestrasza bydlęta. Konstantyn o tej bajce wcale nie pamięta. Zamyśla się ustawnie, wznosi oczy w górę, niechaj spojrzy na siebie, postrzeże lwią skórę. Jakoż chcieć być uczonym, a mało się uczyć, siebie tylko wysławiać, a na innych mruczyć, dawać pisma, dawać pismom stąd wybór, iż je każą palić, ganić to, co chwalono, co ganiono chwalić. Nowość tylko uwielbiać, zniżać czasy dawne, czynić łotry sławnymi, podlić męża sławne, rozsądnym gminem nazwać, na błędy narzekać. Czego dociec nie można, na pozór dociekać. Za dowody żart dawać, gdy prawda dokucza. Tym dzielna nowa mądrość tych kunsztów naucza. Czyż ją wielbić? Niech wielbi, któremu błąd miły. Nie są światłem błyszczenia, co ledwo się szkliły. I owszem, gdy zagasną, większa po nich ciemność. Miła w kunsztownym żarcie wyrazów przyjemność, ale żart, ale wdzięki po co zwać nauką? Czy błąd idzie podstępem, czyli inną sztuką? Zawżdy. Tym jest, tym będzie, czym z natury błędem. Więc nasz panie Konstanty, co tak żwawym pędem doszedłeś celu rzeczy, jak ci się to zdaje. Nie rozumiej, że ja ci przymawiam, że łaję. Malarz musi malować takie, jakie są twarze. Chcesz, aby te ustały, jak zowiesz po twarze. Nie dmij, gdy mało umiesz, mędrszym nie dokuczaj. Jeśli masz dar bawienia, baw, a nie nauczaj.